Trzeci odcinek wzorów i własności, zmienne i równania. Tutaj sobie popatrzymy na różne takie przykłady, jakie tam w wyrażeniach algebraicznych były na początku. Dodawania, odejmowania, mnożenia i dzielenia właśnie w wyrażeniach algebraicznych. 5 plus a, no tutaj nie będzie 5a. Wystrzegać się tego. To jest dwumian. To są dwie rzeczy, których ze sobą nie dodamy. No to jakbyśmy chcieli liczbę, a to na przykład może być ilość ołówków. Nie dodamy liczby do ołówka. Będzie 5 i ołówek. Na przykład no właśnie liczba 5 i 1a, tu jest ukryte 1, czyli 1 ołówek. To będzie po prostu 5 plus ołówek, a nie 5 ołówków. Może, że zrobimy jeden ołówek razy 5. Wtedy faktycznie będzie 5 ołówków. I tutaj coś nam się faktycznie zgadza. Dalej, ale jak już dodajemy wyrazy podobne albo odejmujemy, no to będzie wtedy 8a, czyli 5 ołówków dodać 3 ołówki, no to jest 8 ołówków. Tutaj uwaga, a kwadrat, no to nie jest wyraz podobny do a. Jak jest jakaś potęga, a do potęgi drugiej, to też nie będzie wyraz podobny a do potęgi trzeciej. Więc to zapisujemy jako dwumian. 8 zeszytów odjąć 3 ołówki, no to nie będzie chyba 5 zeszytołówków. To będzie po prostu dwumian, więc to też zostawiamy w spokoju. No ale jak już tutaj mamy oba wyrażenia do tej samej potęgi takie same, b do kwadratu, możemy sobie po prostu odjąć. W tym mnożeniu omówiliśmy. Jeżeli mamy 3a razy a, no to mamy 3a do kwadratu, no bo a razy a to w matematyce dwie liczby mnożone ze sobą, ta liczba do kwadratu. 7a razy b, no to tutaj sklejamy ze sobą. Ten zapis zupełnie to samo, bo w sumie i tutaj, i tutaj jest mnożenie. Tutaj wszędzie są ukryte mnożenia. 4a kwadrat razy 3a, no to będzie 4 razy 3, możemy sobie tak rozdzielić. A kwadrat razy a, no to będzie 12a do 3. 7a podzielić na a, tutaj nam a się skracają, to byśmy ładnie zobaczyć, jakbyśmy zapisali zamiast dzielenia kreskę ułamkową. No i 10a kwadrat podzielić na 5a, dzielimy 10 na 5, mamy 2, 1a nam się skraca, ale zostaje jeszcze jedno.
Dalej, wyrazy podobne. No to wyrazy podobne no to są tylko te, które mają dokładnie ten sam symbol, albo na przykład po prostu liczby i to, co wcześniej powiedziałem, x i kwadrat to nie są wyrazy podobne. Tutaj jeszcze mamy zapis algebraiczny, no to może obchodzić, no to, że jakąś liczbę parzystą możemy zapisać jako 2n, gdzie n to każda naturalna, liczbę nieparzystą jako 2n plus 1. Dwumiany i jednomiany rozróżnienie. To wszystko tutaj to są jednomiany i to są wyrażenia połączone tylko mnożeniem, dzieleniem, albo tam mogą być pierwiastki i do potęgi, to jak najbardziej, ale tu jest to wszystko połączone tylko mnożeniem i dzieleniem, a dwumian mamy wtedy, kiedy mamy połączone dodawaniem lub odejmowaniem. Nie możemy tych rzeczy ze sobą właśnie sumować, no bo to nie są wyrazy podobne. I tutaj mamy różne przykłady. Jeden taki przykład, 2 plus 6a przez 2, no to tutaj skracamy sobie dwójki, wychodzi nam 1 plus 6a. Nie, zdecydowanie nie. Jeżeli mamy dwumian w liczniku, to my nie możemy sobie skrócić tylko jedną liczbą. To jakbyśmy skrócili połową tego wyrażenia. My musimy albo wyciągnąć sobie tą dwójkę przed nawias i wtedy ją sobie, albo po prostu skrócić i z tym, i z tym. Skracamy jedną dwójkę dwójką i z szóstką, wtedy wychodzi, że mamy 1 plus 3a. Tu wiadomo, też widzimy, że jest 1 plus 3a w nawiasie. Taka jeszcze jedna rzecz. Dwumiany traktujemy jako taką jedność. Stawiamy dwumian, to zawsze starajmy się właśnie ten nawias tam stworzyć. No bo nawet jeżeli to akurat w danym przypadku nie przyda, no to zawsze nie zaszkodzi. Mnożenie w dwumianach, to jak mnożymy przez minus, to zamieniamy znaki wszystkich tych liczb na przeciwne. A jeżeli tu byśmy mieli minus 3, no to byśmy zamienili na plus 3. Mnożenie przez liczbę jakiegoś dwumianu, nawiasu, no to każdy element mnożymy razy tą liczbę. Dostajemy 25xy minus 15y. I tutaj coś, co wypadło w 2022 roku, czyli właśnie mnożenie nawias przez nawias. Tego nie będzie. Na koniec dwa specyficzne równania, w których uczniowie zwykle zapominają, co zrobić, wiedzą właśnie, co w takich wypadkach robić. Jeżeli w równaniu wyjdzie nam gdzieś tam na końcu, że mamy 0 równa się 0, to jest tak zwane równanie zawsze prawdziwe. Czyli cokolwiek jak podstawimy pod x, no to będzie się zgadzało. I wtedy my sobie najlepiej jak zapiszemy to matematycznie, że x należy do liczb rzeczywistych. Że x może być jakąkolwiek liczbą rzeczywistą. I drugi ten specyficzny przykład, kiedy wyjdzie nam coś innego równa się coś innego, albo 0 równa się coś innego. To wtedy no, to tak nie jest i to znaczy, że mamy sprzeczność, że takiego x nie znajdziemy, żeby spełniał tą równość, więc my zapisujemy x należy do zbioru pustego. To jest taki matematyczny zapis, że na to, że takiego x po prostu nie ma. Jeśli należy do zbioru pustego, no to go nie ma. Wszystko. Na razie.